Ale wracając do Ukrainy, bo to był pierwszy z tych wyjazdów, majówka i tak zacznę w sumie od pytania, które chciałem zadać na końcu, ale ono fajnie się wpasowuje w sumie w te wszystkie takie wątpliwości, które mogła mieć rodzina, czy ty i tam może nawet znajomi. Co cię najbardziej zaskoczyło, ale tak w pozytywnym sensie, ale też w negatywnym w całej tej podróży?
Pozytywnym, mm, że Ukraińcy byli do polskiego rolnika dobrze nastawieni, bardzo pozytywnie. Ja się spodziewałem i realnie e, taką miałem wizję, że powiedzmy, no dobra, tam gdzie byłem umówiony, no to okej. Ale zdarzały się sytuacje, gdzie ja na przykład mówię, o kurczę, no nie wiem, coś tam się dzieje na polu, też była taka śmieszna historia, tam jest takie ujęcie z kierowcem i z M T Z-em starym gdzieś ja mówię, kurczę, trzeba, trzeba pójść, mówię, to będą świetne ujęcia, mówię, ale tak, no nie będę się kręcił, mówię, podejdę zapytać. Ja wtedy byłem wtedy na trzeci dzień na, na Ukrainie, to już ukraiński perfekt i, i idę, a to odległości były, nie wiem, może z kilometr po prostu od tego miejsca, gdzie my tam sobie nagrywaliśmy, do tego pola, gdzie ten rolnik uprawiał i no i Michał mówi, kurczę, nie idź, bo to nie wiadomo co za ludzie, gdzieś będziesz tutaj się kręcił na tym bezludziu, a tu mówię, dookoła, no jak na Ukrainie, po prostu pustki, nie? Ogromne pola i nic wokół. I sobie tuptam z tą kamerą, kablami obwieszony i, e, i przychodzę, mówię, dobry dzień, mówię, ja tu z Polszy, e, żurnalist, farmerski magazyn Agroprofil, ja e, haciu, e, wideo. No on tak na mnie jak na idiotę patrzy, mówi, gdzie was tu chłopaki wygnało? Co wy tutaj robicie, nie? No to ja byłem w ciężkim szoku, się okazało, że po polsku mówi. Takich sytuacji gdzieś było kilka. No, na przykład, nie wiem, Ukraińcy zaprosili do siebie, to też był w ogóle pierwszy dzień, nagrywałem u, u Stefana, z którym byłem wcześniej umówiony. No i oczywiście mówię, się nasłuchałem tych opowieści o tym, że nas okradną i tak dalej. Podjeżdża, podjeżdża starszy pan rowerem, no tak może po pięćdziesiątce, i robi zdjęcie samochodu i pojechał. Pierwsza myśl, mówię, mhm, będziemy wracać na pieszo może zaraz, nie? I za chwilę przyjeżdża z drugim, z drugim panem i, i Michał dzwoni wtedy tam dronowałem, mówię, że przyjechało dwóch panów i się pytają, czy, czy wpadniemy do nich tam pogadać. No i, się, i pojechaliśmy i także bardzo pozytywnie byli do nas ludzie nastawieni, nie było jakiejś wrogości, nawet w drugą stronę. Ci zwykli rolnicy, bo my nie odwiedzaliśmy jakichś wielkich holdingów zagranicznych, tylko zwykłych rolników, trochę mniejszych, trochę większych. Ale oni nie mieli do Polaków jakby w ogóle żalu o te protesty.